Będzie lepiej. Dobrze. Pani sołtys jako sołtys tutaj dzisiaj debiutuje, prawda?
Tak. Tak, tak, tak.
Ale nie jest to pierwszy raz, jak pani oficjalnie jakby zaszczyca swoją osobą tą imprezę.
Tak, tak. Już raz miałam przyjemność uczestniczyć w takiej imprezie, a dzisiaj jako sołtys uważałam, że powinnam się tutaj pojawić. A zresztą piękna pogoda, piękne plenery, to szkoda siedzieć w domu.
Co pani myśli o tej imprezie jako takim wydarzeniu w życiu wsi?
Mamy piękne tutaj tereny, zielone centrum, jak mówimy na to, i uważam, że powinno to być.
Kontynuowane powinno to być tutaj organizowane, tak?
Tak, tak, tak. Zresztą zawsze to jest jakaś promocja naszej wioski, pokazanie, że są takie piękne zakątki u nas i zjeżdżają się tak z różnych właśnie tutaj, że tak powiem, nawet powiatów.
Bo zjeżdżają się na to wydarzenie właśnie spoza.
Te samochody też często widzę w drodze do pracy.
Tak.
Także ludzie lubią chyba naszą wieś, tym bardziej mnie to cieszy. Zresztą zawsze uważam, że powinno tutaj się coś dziać, wieś powinna tętnić życiem, to jest też promocja naszej wsi. Mamy się czym pochwalić, mamy piękny teren tutaj.
A sama pani sołtys i wędkarstwo?
No niestety ja jestem bardzo niecierpliwa, więc to nie jest sport dla mnie, zbyt statyczny. Ja jestem niespokojny duch i myślę, że nie wytrzymałabym długo z wędką w ręku.
Dobrze, na koniec jeszcze prosić przedstawić imienia i nazwiska jako sołtys.
Monika Łyczko, sołtys wsi Krowiarki.
Bardzo dziękuję.